O, mój kochany wspólnik robi namierzanie, dobra, ja pójdę zrobić paliwko w storage'u. O ja pierdzielę, klapa się ruszyła.
It was at this moment that he knew.
Dobra, idziemy sobie na te kamery pooglądać, co robią pozostali wspólnicy. Ej koleżanko kochana, co ty tak wypierdzieliłaś z tego medbaya, tam się policzy co? Goni cię jakiś pijany cymbał? O Jezu, zabiła nam uczciwego wspólnika. Dobra wspólniku kochany, dokończ sobie te zadanie, ja idę do nawigacji i zrobić rakiety, bo został mi tam ostatni task. Jak ty się tutaj znalazłeś? Do nawigacji się idzie w prawo, baranie, czemu idziesz naokoło jak cymbał? O nie, wspólnicy ratunku, goni mnie rudy pomocy, ratujcie mnie, help. Wspólnicy pomarańczowy mnie zamknął i dosłownie kilka sekund i byłbym już trupem, wentował, wywalmy go, bo nie jest naszym wspólnikiem. To nie ja cymbale, nie wentowałem. Okej, no dobra. Słuchajcie mnie zgromadzeni tutaj w naszym kole różańcowym. Granatowy jest hipokrytą i na moich oczach przeczyścił dwa wentylatory. Jesteś mistrzem tego radaru i wiem, że wychwycisz każdego pierona, który czyści tę jaskinię. Zostawię cię tutaj wspólniku i idę robić moje zadania. Widzowie, widzieliście to co ja? Ktoś wyskoczył z klapy do mojego wspólnika. Wracam do wspólnika, wracam do wspólnika. Idę ratować wspólnika.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into